Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Zapraszam dzisiaj dla odmiany do Brico. Zobaczymy, czy mają coś ciekawego. Zobaczcie, jakie mamy fajne kubeczki. Moja babcia jest moim aniołem na ziemi.
Ojej.
<laughs> 22 zł taki kubeczek. Jest jeszcze ten sam kształt kubeczka z napisem najlepszy dziadek na świecie. Tu mamy takie jeszcze kochanemu dziadkowi. Tu jest dziękuję za twoją obecność, dziadku. I tu mamy 39 zł. A tu jakie fajne, zobaczcie, tylko takie trochę z wadą jakby
Mhm.
kubeczki. Ta łyżeczka nie jest wyjmowana, to jest tak wszystko razem. Babcia mistrzyni wypieków. 22 zł. Tu mamy jeszcze takie zestawy kubeczków, patrzcie. Za 26, tak? 26, bo tutaj ta cena chyba czegoś innego dotyczy. Dziadek jest jak tata, ale fajniejszy, o. I takie kubeczki są po ile? Ciężko się zorientować, bo tu są i takie, i takie pomieszane. A tutaj ceny nie ma. 300 ml. To nie wiem, czy to będzie ta cena, czy to będzie ta cena. 30.
One były fajne.
Zobaczcie, jakie stoliczki fajne są.
No fajne.
Stolik kawowy, dwie sztuki, 189, takie okrągłe.
Mhm.
Taki mam podobny, słuchajcie, taki jeden, bo tu jest zestaw dwóch za 139. To jest fajne, tutaj tak jakby a la beton to wygląda, kwadratowe takie dwa też, za 249. I tu taki niski, zobaczcie z kolei, duży, ale niski, 80, średnica 80, wysokość 33 za 379. Stoliczki fajne, tu jest też taki marmurkowy jakby z kolorem miedzianym za 279. Także fajne te stoliki, naprawdę nie spodziewałam się, że będzie taki fajny wybór. A toaletki mamy ekstra, już tu wam pokazuję, patrzcie. Nie za duże, ale takie bardzo sympatyczne. Za 299. Taka toaletka z lustereczkiem i dwie szuflady. Fajne. Albo coś takiego też z dwoma szufladami, z takie szuflady ciemne, czarne i z lustrem.
319 zł. Fajne regały też są na książki, zobaczcie. Jest taki biały i taki w kolorze drewnianym za 200 zł. A tu podobno ładnie pachnie.
Tak.
<laughs> Tak mi mówi mój mąż.
Bardzo ładnie. Tak, bardzo ładnie tutaj pachnie.
No bo tu są świeczuszki, zobaczcie, różne.
Tak. Ta lawenda ładnie pachnie.
Pachnące. Mhm.
Skarbonki są fajne.
Patrzcie, jakie ładne roślinki są, sztuczne w doniczce. Za 20 zł. Fajna doniczka taka, ozdobna.
Mhm.
Tutaj taka jakby trawa za 18.
Mhm.
Podobne w Ikei były. Ja mam właśnie z Ikei coś podobnego.
Wyroby ze szkła.
Szkła właśnie fajne są różnego rodzaju za 35. Patrzcie, takie coś. Aha, to jest zaklejone, to wam nie otworzę.
O, to jest żywe.
Tutaj na przykład na jakąś świeczuszkę, czy ozdóbkę, czy coś.
Mhm.
Cena 45.
Świecznik.
Mhm.
Bardzo fajny.
Tu jaki wazon ładny, duży. 70 zł taki wazon.
Mhm. No, szkło to szkło.
Ale zobaczcie, jaki jest wybór w ogóle ładnych roślinek sztucznych. No, co prawda sztuczne, ale powiem wam, że jak są tak super fajnie wykonane, to lubię. Tym bardziej, że ja mam ciemne mieszkanie dosyć. U mnie jest mało, mało światła w mieszkaniu, mało okien. To naprawdę niektóre wyglądają jak żywe i pięknie się prezentują.
Mhm. To prawda. Zwłaszcza te tutaj na przykład.
No nie, te to nie może. <laughs>
Ale te
Coś dla zwierzątek, miseczki, 70 zł na takim stoliczku, na takiej podstawce. A jakie legowisko ładne, tylko bardziej chyba dla mniejszego pieska albo kotka.
dla kukulka.
Za 45. A tu się robi powoli wiosennie, zobaczcie. Już zajączki. Jaki ładny, ale 149. Tam jeszcze puste regały, tam coś będzie niebawem.
Narcyzy.
Ale tutaj już powolutku robi się wiosennie. Zobaczcie, jakie śmieszne tutaj rzeczy są. Kurczaczki takie za 9 zł. Jeszcze są białe. Ptaszynki takie słodziaszne. O, tu mamy do ozdóbki.
Mhm.
Takie pszczółki za 4 zł.
Piękne tulipany.
<laughs> Tulipanki. A jak żywe wyglądają te tulipany?
No, naprawdę. Jak żywe.
8 zł za sztukę.
Za sztukę, tak.
Te też jak żywe tulipany. Bardzo ładnie to wygląda.
Mhm.
Ale tu jest, kurczę, wiecie co, nawet jak się to dotyka jak żywe, zobacz.
No pokaż. Wow.
Nie, jak żywe.
A czekaj.
Taki bukiet, poczekaj, 50 zł.
O kurczę.
50 zł taki.
Ojojoj, ale liście...
Można się pomylić, nie?
Ty. Faktycznie.
<laughs> Jak przeżywają.
Uwierzcie, kochani, że to jest naprawdę
Ale naprawdę, jak dotknęłam, mówię, kurczę, co ja dotykam? Żywe? Nie, to są sztuczne, ale wyglądają faktycznie jak żywe.
taki plastik trochę jak silikon.
Tak, ale tutaj też. I tutaj taki pani zającówna.
Pięknie to wygląda. No, zajączki
I tutaj takie ozdóbki. 8 zł.
Jej.
A opaski jakie sympatyczne, zobaczcie. Królicze takie opaseczki. Po ile?
Bomba.
Po 10 zł. Ładne, podobają mi się takie. Tu jest, zobaczcie, taki bukiet. 10 zł. Fajnie to wygląda. Tu jakie piękne, też jak żywe. A przecież żywe nie są, tylko sztuczne. I takie kosztują ile? 6,50. Można sobie fajną kompozycję stworzyć z takich różnych. Jak ktoś lubi oczywiście. A ja powiem Wam, że czasami lubię. Zobaczcie, tu mamy takie fajne rzeczy, jak podpory. Podpory kokosowe takie, zobaczcie. Różne wielkości, krótsze, dłuższe. I na przykład można to wykorzystać do kwiatów. Jak kwiaty mamy wyższe i już się uginają, przewracają, to można sobie coś takiego włożyć i tak.
Naturalna podpora.
I fajnie to wygląda jednocześnie i oczywiście funkcjonalne.
Mhm. I niedrogo.
No takie ceny tu macie, różne wymiary i ceny, także sobie możecie klatkę stop zrobić i zobaczyć. Zobaczcie, jakie fikuśne tutaj mamy kaktusiki różne. Żebym się znów nie pokuła jak ostatnio. 18 zł taki. A ten pewnie też. Czekajcie, żebym czegoś nie pozwalała. A ten kosztuje 21. O, widzicie, różne są ceny. Tu są takie malutkie za 9. Tu z kolei takie za 24. Tu kolorowe, nie?
Mhm.
Zobaczcie. Ale kolorowo.
Nie chciałbym się na to przewrócić.
<laughs> Nie chciałbyś? Już zobaczymy. Tu ja... Oj, oj, oj. Te nie kują. Te są takie dosyć przyjacielskie. Kaktus malowany. Ale ceny nie widzę. Niestety. Może tu gdzieś będzie. Zaraz zobaczymy. Jest cena?
Jest.
20 zł.
Pamiętam to samo.
Jeszcze są sanki, słuchajcie, ale nie ma gdzie jeździć. <laughs> Śniegu brak. Deska bambusowa 20 zł z imionami. Na prezent, proszę bardzo. Dla Grażynek, dla Joanny, dla Joli, dla Halinek. <laughs> Do wyboru, proszę bardzo. Ewelinki są, Janinki, Ewunie.
Finanse.
Kubeczki z imionami za 22, a takie śmieszne. Babcia. Babcia kocha świat. O, jeżeli macie babcię, która kocha świat,
No to bardzo chętnie.
to bardzo proszę, to bardzo proszę bardzo. <laughs> Tu są imiona też z imionami. Antek, Asia, Andrzej. Tu jest wujek nawet.
21, 29.
Wujek prawdziwy dżentelmen, zobaczcie.
O, wuj.
Wuj. A jest i Bożenka.
A wuj to wuj.
Bożena o wielkim sercu. Dziadek dusza towarzystwa. O, tu jest mama też. Mama o wielkim sercu. Gdzie to serce mama ma? Tutaj aż, ojejku, zobaczcie. Tu aż uciekło mamie to serce, bo ma dużo dzieci. <laughs> Śmieszne. I jak to w Brico, duży wybór wszystkiego. Jakie włączniki ładne. Patrzcie. Chcecie czarne ze złotym? Tu zobaczcie, jakie ładne. Trochę jesienne, ale ładne.
Jesienny.
32 zł. Z listkami. Taki listek, taki albo taki, o. My idziemy dalej. Szukam, wiecie co? Wycieraczek, bo chcę sobie kupić taką na metry, co się kupuje, dłuższą. I zaraz zobaczymy, czy takie są. Chyba są. Tu mamy, ale kolor brąz, a z tyłu też jest taka grafitowa, także
Mhm.
ja jestem akurat za tą grafitową. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda cenowo.
Chodnik gra. Drewnowy.
No właśnie, trzeba
Wykładziny sprzedawane są na metry.
tutaj 40 zł za 100 centymetrów.
Mhm.
Nie wiem,
Właśnie nie wiem, chodnik drewnowy, trzeba się dopytać.
trzeba się dopytać. Mhm.
Brąz.
W każdym razie są te wycieraczki, tylko nie będziemy ich dzisiaj brać, bo byłoby nam za ciężko, nie mamy auta.
Mhm.
Ale sobie popatrzymy jeszcze. Tu mamy dywany, a jaki puszysty, zobaczcie. Ciężko pewnie utrzymać w czystości taki dywan, ale jest piękny. Tu mamy za 250, 249, 80 na 250.
Tu są takie mniejsze, futrzaste, okrągłe.
Mhm.
No ale cenowo drogo dosyć. O, taki lubię. 259. Fajny.
No,
Patrzcie, jakie poszewki fajne. To jest poszewka na Jaśka? Chyba tak. Poszewka. A cena? 22 zł. Taka o. Tu widzę jeszcze są zasłony, patrzcie, takie dekoracyjne. Tutaj mam wymiar 140 na 270. 119 zł. W Brico mają też fajne te ceraty na stół. Powiem Wam, że przerzedziły się trochę. Było ich dużo, dużo więcej. Naprawdę był ogromny wybór tych cerat. A to jest fajna sprawa, jak się nie chce, wiecie, żeby nie zniszczyć sobie stołu. A one są takie trochę grubsze, także naprawdę fajne. No tutaj taki o, na przykład taka cerata, fajne. Obrusy takie ceratowe. Ale już teraz, tak jak mówię, jest ich malutki wybór. Kiedyś było ich dużo, dużo więcej.
no, same puste zostały.
I cena to chyba 10 zł za metr, tak?
Tak. 10 zł.
Spory wybór lamp takich podłogowych, stojących. Kolory czarne, białe, z zielenią. Ceny też bardzo różne. 349 taka zielona. Ładne są, ale no ceny dosyć wysokie.
Mhm. Dobra.
Tutaj zobaczcie na przykład taka na dotyk działająca.
Zmniejszamy natężenie światła.
Za 199 zł.
Płynnie działa, o.
Taka o.
Bardzo fajnie. No.
Wybór duży naprawdę tutaj jest. W Brico jest fajnie i są i jakieś okleiny i tapety.
Nowoczesna lampka.
Tu mamy na przykład płytki takie, słuchajcie, samoprzylepne. Fajnie też to wygląda. W paczce, taka paczka kosztuje 65 zł. Na przykład można sobie w kuchni przykleić coś takiego. 4 sztuki. 4 sztuki są w paczce, także można sobie tam dopasować do kuchni czy do łazienki, jak potrzeba. Takie wzory też są 65 zł. Są też takie o malutkie, drobne, jak kafelki takie drobne wyglądają za 60 zł. Także no, też ciekawa alternatywa. Zamiast płytek coś takiego można sobie przykleić, a wygląda naprawdę ładnie.
Tak, oczywiście. Mhm.
Tutaj na przykład jest jeszcze za 40 zł coś takiego, taka cegiełka. Z tym, że tu jest ile tego? 4 też? W zestawie?
No tak.
Chyba 4. Mhm. No, a tu zobaczcie, mamy nawet takie. Wyglądają jak takie duże Ale to jest leciutkie jak pianka, a faktycznie wygląda jak płytka taka, nie?
Mhm. Tak.
I to jest płytki samoprzylepne. Ta jest za 65. Tu mamy taką.
No, można by było ją pomyśleć u nas w kuchni.
Tu mamy taką jaśniejszą. A tu słuchajcie, patrzcie, takie marmurowe prawie, nie?
No, marmur. <laughs> Tak.
<laughs> No. I też chyba w paczce nie. Ile to jest więcej ich jest?
Tak jakby więcej troszeczkę.
Tutaj
Teraz czekaj, czekaj. O, 6.
6. 6 sztuk w paczce. No i 65 zł.
6, taki marmur.
Uj.
Co przylepne, no, bardzo, bardzo okej to wygląda.
Odkładamy na miejsce. Tu też mamy w takim szarym kolorze.
I zmywalne.
No, leciutkie, łatwo się montuje, także fajna rzecz, fajna sprawa.
A tutaj właściwie to jest jeszcze można to.
Tu jakieś jeszcze mamy, słuchajcie, panele ścienne. Takie coś. To jest też takie styropianowe. 50 zł. To ma wymiar 100 na ile? 100 na 50. Także też fajne pomysły, fajny pomysł. Tutaj mamy panel PCV za 20 zł. Taki jeden panel, o. To jest taki, nie wiem, plastik jakby. Ale też ciekawie wygląda. Tutaj jakbyśmy kafelki mieli, także fajne też rozwiązania, zobaczcie. Naprawdę ciekawy wybór. No i jeśli chodzi o tapety, to też jest parę do wyboru. Tutaj jakbyśmy mieli lamele, zobaczcie, taka tapeta. Fajnie wyglądają. O, tutaj zobaczcie, też jest taka jak lamele. Fajnie to wygląda, także wybór naprawdę spory. A ja Wam, kochani, już bardzo dziękuję. Pozdrawiam wszystkich cieplutko. Życzę dobrego dnia. No i do zobaczenia do jutra.